Maria Kownacka, Plastusiowy Pamiętnik. Ilustracje Artur Piątek. Strona 1 do 10.
Jak powstał Plastusiowy Pamiętnik? Było to bardzo dawno temu. Wasze mamusie nosiły wówczas jeszcze krótkie sukienki, a czesały się w warkoczyki z kokardkami albo obcinały włosy na poleczkę. Redaktorka Płomyczka umyśliła sobie wtedy, żebym koniecznie pisała opowiadania o szkole, które ciągnęłyby się w pisemku przez cały rok, a bohaterem opowiadania miał być taki ludzik z drzewa czy też z gałganków. A ja wcale nie miałam ochoty o tym pisać. To będzie bardzo nudne, powiedziałam. Ale jak redaktorka coś postanowi, to na to nie ma sposobu. Co tu począć? Od czego jednak człowiek ma przyjaciół? Miałam taką 7-letnią przyjaciółkę, Krysię. Nie czesała się ani z warkoczyki z kokardkami, ani na poleczkę, tylko nosiła czuprynę, jak chłopak. I palce miała zawsze pomalowane atramentem, bo właśnie przestała pisać ołówkiem i zaczynała gryzmolić pierwsze kulfony piórem. A oprócz tego opowiadała i ozdabiała wspaniałymi rysunkami dziwne i piękne historie. Nieraz naradzałyśmy się z Krysią, o czym by tu ciekawym do Płomyczka napisać. Myślę więc sobie, pójdę do Krysi, ona na pewno poradzi. Krysia wysłuchała mnie poważnie i mówi: Masz rację. Jeśli on będzie z drewna albo z gałganków, to do niczego. Wyjdzie nudziarstwo. Ale czekaj, siedzimy na ławce, może się coś wymyśli. Więc usiadłyśmy na ławce pod krzakiem jaśminu, miś, Krysi, Krysia i ja. Popodpierałyśmy się głowy, miścza łapką, a my rękami. Myślimy, myślimy i nic. Nikt z nas jakoś ani rusz. Nic nie możemy wymyślić. Ale Krysia mnie pociesza. Czekaj, nic się nie martw, to się samo znajdzie. I rzeczywiście, w 2 dni potem do moich drzwi buch, buch, buch. Ktoś gwałtownie zakołatał. Biegnę co tchu otworzyć, w drzwiach stoi Krysia.
Oczy jej płoną. Spod beretu wygląda wicheć czupryny, tornister przerzucony przez jedno ramię. Już mam, już mam, krzyczy od progu. Co masz, co wiesz, Krysiu? Wiem, z czego on będzie. I Krysia zdziera z pleców tornister, z tornistra wyjmuje piórnik, a z piórnika, moi kochani, tyciusieńkiego ludzika, jak ziarnko fasoli. Z pękatym nochalkiem i odstającymi uszami. Stawia go sobie na dłoni i woła. Widzisz? Teraz rozumiesz, z czego on będzie? Kiwnęłam głową w zachwycie. Rozumiem. Z plasteliny. A na imię będzie miał Plastuś. Tegośmy sobie z Tosią umyśliły. Bo to Tosia go ulepiła na lekcji. A któż to jest ta Tosia? Tosia to moja koleżanka. Ona jest najlepsza ze wszystkich. Musisz koniecznie napisać o Tosi i Plastusiu. Rozumiesz? Można by będzie dolepić uszy, jakie się chce, rozwałkować nos jak trąbę słoniową. No i będzie mieszkał stale u Tosi w piórniku. A może i o tobie napisać? Nie, o mnie tam nie pisz. Ja jestem zawsze rozczochrana i palce mam zawsze uwalone atramentem. To wiesz, może ten Plastuś będzie wojował z atramentem, żeby dzieciom palców nie brudził. Tak, tak, niech wojuje i niech ma 1000 przygód. A o Tosi, jaka ona jest, to już ci opowiem i przyprowadzę się do ciebie. Odtąd Plastuś stał na moim stole, a pamiętnik jego pisało się jak tak łatwo, jakby naprawdę on sam opowiadał w tym swoje przygody. A teraz powiem Wam w sekrecie. Krysia teraz już jest dorosła, pracuje jako lekarz i nawet nosi okulary. Otóż jeżeli kiedy będzie Was prześladowała pani doktor, która nosi biały fartuch i okulary, jeżeli z Wami wesoło pożartuje, a na jej biurku obok różnych mądrych przyrządów będzie stał Plastuś, poznacie go zaraz po odstających uszach i perkatym nohalu, to zapytajcie wtedy pani doktor, czy jej na imię Krystyna. To będzie na pewno ta właśnie Krysia, która wymyśliła Plastusia. Od tego czasu minęło wiele lat. Plastusiowy pamiętnik pierwszy raz ukazał się w Płomyczku 2 września 1931 roku, a w książce wyszedł po raz pierwszy w roku 1936.
Plastusiowy pamiętnik tłumaczony jest na wiele języków obcych i zdaje się, że wszędzie, gdzie się ukaże, jest bardzo lubiany przez dzieci. Nic dziwnego przecież, dzieci na całym świecie mają piórniki i wojują z atramentem. Dlaczego nazywam się Plastuś? Jestem malutki ludzik z plasteliny. Dlatego mam na imię mi Plastuś. Mam śliczne mieszkanie, oddzielny drewniany pokoik. Obok mnie w drugim pokoju mieszka tłuściutka, biała guma. Ta guma nazywa się myszka. A teraz koło gumki mieszkają cztery błyszczące, ostre stalówki. A z drugiej strony w długim korytarzu mieszka pióro, ołówek i scyzoryk. Z początku nie wiedziałem, jak się nasz dom nazywa. Teraz już wiem. Piórnik. Naszą gospodynią jest mała Tosia. Na lekcji rysunków siedziałem na ławce w rowku koło ołówka. Ołówek mi opowiedział, skąd się tu wziąłem. To było tak. Na pierwszej lekcji, zaraz po wakacjach, było lepienie z plasteliny. Pani rozdała dzieciom zieloną i czerwoną plastelinę i dzieci lepiły, co same chciały. Bronka ulepiła gniazdo z jajeczkami, Wicuś ulepił grzybki, chłopcy spod okna ulepili samoloty, a Tosia ulepiła mnie. Takiego malutkiego ludzika. Ja mam duży czerwony nos, odstające uszy i zielone majteczki. Wszyscy powiedzieli w klasie, że jestem śliczny. Tosia mi zrobiła ołówkiem oczy i zaraz zacząłem patrzeć na wszystkie strony. A jak Tosia przylepiła mi uszy, to zaraz zacząłem słyszeć, co się w klasie dzieje. A teraz wszystko widzę i słyszę i mieszkam sobie w Tosiowym piórniku.